Ten rower zdążył mnie przestraszyć pękniętą ramą, nieraz wkurzyć zjeżdżającą sztycą, ale mimo to, gdybym jutro miał wsiąść i jechać 1000 km na lekko, właśnie wybrałbym jego. To jest mój Kross Esker RS3, przerobiony, przemalowany po swojemu. W tym materiale opowiem, co się tu sprawdziło, co było problematyczne i komu bym polecał taki rower kupić, a komu totalnie nie. Bazą jest karbonowa rama serii Esker RS Gravel, projektowany pod szybką jazdę, ustawki i wyścigi, ale dalej z nastawieniem na dłuższe trasy. Mamy tutaj karbonową ramę, widelec i sztycę z prowadzeniem przewodów w środku, więc cały rower jest bardzo czysty wizualnie, nic nie lata, nic nie dynda. W seryjnej wersji ten model wychodzi z elektroniczną grupą, hydrauliką i lekkimi kołami pod gravel, czyli gotowy sprzęt do ścigania prosto z pudełka. To jest rozmiar L, ja mam 182 cm wzrostu i po fittingu okazało się, że ta geometria, chociaż wygląda wyścigowo, jest w praktyce całkiem przyjazna na dłuższe godziny w siodle. Ten rower pojawił się u mnie dzięki rowerotece Gładysz i to nie był sponsoring, dar z niebios. To była wymiana barterowa, prosty układ, usługa za rower. Traktuję to jako wspólny projekt z Karolem Gładyszem, więc jeśli chciałbyś kiedyś kupić podobny sprzęt, na pewno możesz się do niego zgłosić. Jak tylko rower do mnie trafił, nie pojechałem od razu w teren. Najpierw razem z Karolem rozebraliśmy go do gołej ramy. Rama poszła do malowania. Chciałem, żeby wyglądała inaczej niż wszystko, co stoi w sklepach. Z lewej strony czerwony, z prawej czarny, trochę inspirowane malowaniem ziomka Pawła z ustawek. Efekt jest taki, że z jednej strony wygląda jak inny rower niż z drugiej i dokładnie o to chodziło, żeby to był mój rower, nie katalogowa sztuka. Jak rama wróciła, złożyliśmy wszystko ponownie w rowerotece. Większość osprzętu została fabryczna, w tym elektryczna grupa i hamulce, ale są dwie ważne zmiany. Karbonowe koła od evanlite, model Road Off, które też zostały dopasowane kolorystycznie do ramy i kierownica zmieniona z aluminiowej na karbonową o szerokości 42. Reszta to praktycznie seria, nawet siodło, które nie jest idealne, ale na razie mi nie przeszkadza. Te koła od evanlite trochę katuję, nawet trochę bardzo. Jeżdżę na bardzo niskim ciśnieniu, więc dobiłem je chyba kilka, czy tam kilkadziesiąt razy do podłoża. Kamienie, krawężniki, znacie ten temat. Nie dzieje się kompletnie z nimi nic. Ani razu nie były centrowane. Raz tylko wymienialiśmy łożyska w piaście i to wszystko. Jeszcze przed rozbiórką pojechałem z tym rowerem do Bike Fitting Gliwice. Z Dominikiem konsultowałem już sam wybór rozmiaru, ja myślałem o MC, ale wyszło, że przy moich proporcjach lepiej siedzi L-ka. Na wcześniejszym Eskerze 6.0 generacji pierwszej wyszło, że rower jest dla mnie za krótki, mimo rozmiaru L. Tutaj po fittingu pozycja jest spokojniejsza. Z zewnątrz wygląda jak typowa wyścigówka, ale w praktyce jedzie mi się na nim wygodniej niż na poprzednim gravelu. Na liczniku mam w okolicach 4000 km. Jak na półtorej roku to nie jest kosmos, ale swoje zrobiły kontuzje i zmiana podejścia do kręcenia. Na tym rowerze najczęściej robiłem krótsze trasy, MTS-owe ustawki i kilka dłuższych strzałów, jak 230 km czeskiego obiadu i parę ponad setek przy okazji różnych moich ustawek. To jest moja pierwsza karbonowa rama i w porównaniu do aluminium jest mega komfortowa. Cenię ją też bardzo za to, że tu nic nie strzela, nie skrzypi, nie hałasuje. Jeśli coś hałasuje na rowerze, to ja, nie on. Pierwszy raz mam też elektroniczną grupę napędową i to jest coś, do czego bardzo szybko się przyzwyczaiłem. Precyzja, brak linek, brak kombinowania z naciągiem. Po prostu klikasz i działa. Myślę, że elektronika zostanie ze mną na dłużej, chociaż w jakimś przyszłym ultrakolarskim projekcie ze stali widzę też sens powrotu do prostych linek. Sama rama jest zaprojektowana i zrobiona w Polsce, co było dla mnie ważnym argumentem przy wyborze. Aerodynamika tej konstrukcji ma największy sens przy wysokich prędkościach, w okolicach 40 na godzinę, co mi w tym momencie specjalnie nie grozi, ale przynajmniej wiem, że potencjał sprzętu jest wyższy niż mój. Miałem z tym rowerem dwa drobne tematy. Pierwszy sztyca. Przez pierwszy rok notorycznie zjeżdżała mi w dół. Słyszałem, że w tych ramach się to zdarza. W końcu kupiłem porządną pastę do karbonu i od tego momentu problem zniknął. Drugi temat wyszedł na jednej z moich ustawek. Kamil przyglądał się ramie i mówi: Kowal, ty tu masz pęknięcie. Po ustawce pojechałem od razu do kuźni, wyjąłem sztycę, dokładnie obejrzałem to miejsce. Wygląda na pęknięcie lakieru, nie ramy. Nic się tam nie rusza, nie postępuje, nic nie strzela, więc jeżdżę dalej spokojnie, ale przyznam, że pierwsza myśl była mało przyjemna. Tutaj trzeba podejść do tematu klasycznie. Jeździć, obserwować. Przez długi czas ten rower jeździł praktycznie bez sensownych toreb. Jak już coś zakładałem, to stare, masowo robione rzeczy, które na takiej ramie wyglądały słabo. Rower piękny, a na nim coś, co po prostu psuło cały obraz. Marcin z Webster Design też to zauważył i zaproponował, że uszyje torby konkretnie pod ten rower. Wsiadłem na gravela, pojechałem do Rudy Śląskiej, porozmawialiśmy, na czym mi zależy, zrobiliśmy pomiar ramy i po niedługim czasie dostałem wiadomość, że torby są gotowe. Po założeniu ich na ramę od razu poczułem, że to jest to. Wypełniają trójkąt idealnie, nic nie odstaje, nic nie lata. Wygląda to jak część roweru, a nie jak coś doczepione na siłę. Do tego dochodzi funkcja. Torba pod górną rurą ma przedziałkiem, co w praktyce jest mega wygodne. Zamki chodzą tak płynnie, że naprawdę nie sądziłem, że można tak przyjemnie otworzyć i zamykać torbę.
Na wyjazdach pod tropem Kowala ten zestaw sprawdza się świetnie i jestem pewny, że poradzi sobie też na dłuższych ultra, które planuję w tym roku. Najbardziej lubię to, że dzięki takim dopasowanym torbom nie potrzebuję miliona dodatkowych śrubek na ramie. Rower wygląda jak wyścigówka, a nagle jest mega funkcjonalny. Jak masz podobny dylemat z torbami na swoim gravelu, to Webster Design jest dobrym kierunkiem. No dobra, to wróćmy do podstawowego pytania. Czy kupiłbym drugi raz ten sam rower do takiego projektu? Odpowiedź brzmi tak. Mega mi się podoba z wyglądu. Został zaprojektowany i wyprodukowany w Polsce, co ma wielką wartość. Jest szybki, cichy, stabilny, wszystko tu gra. A komfort w porównaniu do aluminium jest naprawdę odczuwalny. Dla kogo moim zdaniem ten rower ma sens? Dla kogoś, kto chce szybszego gravela bardziej w stronę ścigania niż woła roboczego pod sakwy. Kto lubi czystą ramę bez kabli na wierzchu, jest ok z elektroniką w napędzie i bardziej myśli o lekkim, szybkim rowerze niż o milionie gwintów na torby. A dla kogo to nie będzie najlepszy wybór? Jeśli szukasz prawdziwego, ultrapodróżniczego traktora pod 3 komplety sakw, mnóstwo bagażu i totalnie spokojną geometrię, są lepsze opcje. Dla mnie na tu i teraz ten rower spełnia wszystkie moje potrzeby. Piękny, szybki, wygodny. Wygląda tak, że kiedy na niego spojrzę, zawsze sobie pomyślę, jaka piękna maszyna. Czy to jest rower na całe życie? Odpowiedź brzmi nie. Mam już w głowie trochę bardziej kowalski i stalowy projekt, ale gdybym dziś znów szukał szybkiego gravela w tym klimacie, na pewno brałbym mocno pod uwagę tą ramę. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania o ten rower, wal śmiało w komentarzu. A jeśli jeździsz na takim rowerze i przeżyłeś już jakieś przygody, jakieś serwisowe akcje, jakieś pęknięcia, daj też znać.